Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić z włóczki piękny kotylion na nasze święto narodowe z zapięciem. Jeśli jesteś zainteresowana pracą ze mną, to zapraszam Cię do wspólnego szydełkowania. Przygotuj sobie tylko dwie włóczki, białą i czerwoną, szydełko cztery milimetry oraz agrafkę bądź znacznik do włóczek. Zróbmy sobie najpierw magiczne koło z dwunastoma słupkami. Ściągamy nasze koło. Zakończamy okrążenie oczkiem ścisłym. W drugim okrążeniu zrobimy sobie również słupki, więc zróbmy sobie trzy oczka łańcuszka na rozpoczęcie kolejnego okrążenia. Słupki będziemy wbijać tylko w przednią pętelkę, bo drugą tylną zarezerwujemy na czerwoną włóczkę. Będziemy przerabiać w każde oczko po trzy słupki. Będzie ich za dużo, dzięki temu zacznie to nam się troszkę falować. No więc i trzy, tak, za przednią pętelkę. Raz, dwa i trzy.
I zaczyna nam się robić ciekawie, bo powstały nam delikatne fale. Tutaj zakończamy robienie białą włóczką. Przeciągnę sobie w tym celu tutaj przez pierwsze oczko drugiego okrążenia i za tą pętelkę i w środek ostatniego oczka. Ładnie nam się tutaj wszystko zakończy. Tutaj możemy nitkę sobie zawiązać, żeby nam się nic nie popruło. Potem na koniec pozakończamy sobie jeszcze wszystko estetycznie. Teraz bierzemy czerwoną włóczkę. Z czerwonej włóczki, dlatego że drugie okrążenie robiłyśmy wbijając szydełko w przednie pętelki. Teraz będziemy czerwoną włóczkę wbijać się w tylne pętelki. I tak jak tutaj białą włóczkę, zrobimy najpierw po trzy słupki dane okrążenie. Zrobimy wrabiając po trzy słupki w każde oczko. I tak robimy do końca okrążenia. Zakończamy okrążenie oczkiem ścisłym.
Coś nam się tutaj już zaczęło falować. Ostatnie okrążenie zrobimy również słupkami, wrabiając w każde poprzednie oczko również po trzy słupki. Tylko tutaj już będziemy wkłuwać się normalnie pod obie pętelki. I tak robimy sobie do końca okrążenia. Zakończmy ostatnie okrążenie i mamy kotylion już prawie gotowy. Zaraz jeszcze tylko pozakańczam i pochowam nitki i zrobimy ostatni detal. Tak wygląda gotowa ta część kotylionu. Nitki są już pozakańczane. A teraz zrobimy dwa takie świderki, które będą stanowiły tą część kotylionu. Jeden będzie oczywiście czerwony, mam już gotowy, a teraz zrobimy sobie biały. Zrób sobie w tym celu dwadzieścia oczek łańcuszka. Następnie w każde oczko łańcuszka przerabiaj po trzy półsłupki.
Kiedy półsłupków jest za dużo, jest ich za gęsto, zaczyna się wszystko zwijać w taki właśnie świderek. Więc przerabiamy po trzy półsłupki w każde oczko. Gdy oba świderki, biały i czerwony, mamy już gotowe, możemy je sobie połączyć. Pochowamy nitki. Nasz kotylion jest już gotowy, brakuje jeszcze tylko zapięcia. Ja, ponieważ to ma być kotylion dla dziecka, wykorzystam plastikową agrafkę, właściwie znacznik. No i tym sposobem kotylion będzie można przypiąć do ubrania. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i zapraszam Cię na kolejne tutoriale. Do widzenia, do zobaczenia.